Siemaneczko wszystkim, aktualizacja mała, yy, to tak, w domku aktualnie nic się takiego nie dzieje. Yy, płyty dojechały O S B do sklepu, tylko muszę ogarnąć busa i podjechać po nie, ale to myślę, że na dniach. Yy, bezpieczniki dojechały, no to tak, yy, wydawało mi się, że zamawiałem pięć, żeby tylko yy, smart wskoczył, ale okazało się, że zamówiłem sześć, czyli trzy więcej mam. Ale to nie szkodzi, to się przyda, w sensie gdzieś tam w głowie mam jakieś inne projekty, jakby się udało skończyć ten domek. Także to się nie zmarnuje. Dojechały różnicówki z takiej firmy, już wam pokazuję. No mam nadzieję, że faktycznie jest to bez znaczenia i nie będzie elektrykowi to przeszkadzać, że takie coś polecił. Ale czytałem opinię i wszystko w porządku, w sensie cena do jakości. Przykładowo ta kosztowała sześćdziesiąt złotych niecałe, z Hagra kosztowała sto trzydzieści pięć złotych, czyli o jakieś siedemdziesiąt złotych, tak, no około siedemdziesiąt złotych, bo nie wiem ile dokładnie tam kosztowało to wszystko. Droższa była z marki topowej, więc to już kwestia, no zależy, wiecie, w jakiej sytuacji jesteście finansowej, czy zależy wam na tym, czy na oszczędności. Ja wybrałem po prostu takie, bo mi takie elektryk napisał, że spoko też mogą być i, i żeby nie przepłacać, no to wziąłem, nie? Posugerowałem się nim. Jak trzeba będzie, to się wymieni. Yy, ciekawostka, w zielonym sklepie, jak patrzyłem, to z tej firmy yy, różnicówki kosztowały dwieście pięć złotych, czyli jeszcze więcej jak z tego Hagra, więc yy, w markecie chyba się nie opłaca. Yy, w Mrówce było trochę yy, tańsze były z tego Hagra, ale też niewiele, tam kwestia, nie wiem, piętnastu złotych. A, nie wiem, czy wspominałem, ale te wzorniki żeśmy kupili na weekendzie i tak już wiemy, że między tymi dwoma coś musimy znaleźć, w sensie jakąś barwę. Te trzy akurat teraz ładnie wyglądają w tym, w telefonie, jak nagrywam, ale ogólnie no jest pogoda taka dosyć burzowa i światło jest takie niekorzystne, nie takie jak normalnie, ładnie. Także no troszkę to przekłamuje to, co widzicie, ale musimy coś znaleźć. I co jeszcze ciekawego? Nic w sumie się nie dzieje, o robota, dom, także trzeba czekać, aż